Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Joanno. Odpowiadam na pytanie dotyczące relacji, no z tym, że jest to pytanie takie jakby troszeczkę wybiegające w przyszłość na wyrost, dlatego że no póki co między Państwem nie ma żadnej relacji, prawda? Więc zastanawiam się, jaki tutaj sobie wybrać układ najbardziej odpowiedni dla tego typu pytania. Może tak. Może tak. Może tak zrobimy. Proszę o odpowiedź karty. Jakie jest nastawienie czy możliwości, tak jakby to, to co Pani też przy, przynosi los, tak? Pani Joanny do potencjalnego związku, do potencjalnej relacji, do stworzenia takiej relacji. Czwórka mieczy. Ciekawe, ciekawe. A jakie jest nastawienie tego pana, który jest sam, tak? Czy on w ogóle myśli o takim związku? No póki co nie. Ale wie Pani co? Zastanawia mnie u Pani ta karta. Dlaczego nastawienie u Pani to jest czwórka mieczy? Bo pisze Pani, że Pani chce, że Pani jest gotowa. No biorąc pod uwagę różne tam, nie będę tu przytaczać, tak? Um, sytuacje, Pani jest gotowa, a, tym, a tu my mamy czwórkę mieczy. Tak jakby Pani podświadomie jednak była, nie wiem, zaabsorbowana swoim zdrowiem na przykład, chęcią odpoczynku, czyli z jednej strony rozumowo, rozumowo Pani chce, a podświadomie to, to nie do końca. Dlaczego tu pokazała się czwórka mieczy? A, a może tu wchodzić w grę jakiś, szanowna Pani, może jakiś kompleks. Pani kompleks. Z jednej strony albo, albo Pani kompleks, albo takie nastawienie, no to w sumie ma dużo wspólnego z kompleksem, że mogła kiedyś Panią zranić kobieta, bo na przykład był chłopak, Pani, no krótko mówiąc, przegrała rywalizację, tak, z tą kobietą. I tu jakby nie chce Pani rywalizować, tak? No z drugiej strony to, co powiedziałam, kompleks, bo może Pani o sobie myśli, że nie jestem wystarczająco szczupła, wystarczająco zgrabna, wystarcza... i to wszystko to wystarczająco, prawda? Jakby w Pani ocenie coś tu nie gra.
I to, i ta sprawa może właśnie, mimo że Pani rozumowo, analizując sytuację, chce, to jednak podświadomie robi Pani uniki. Czy ten pan jest gotowy, myśli w ogóle na temat jakiejś stworzenia relacji? No, on jest w karcie wisielca. Wie Pani, wisielca przekonać zawsze można do zmiany zdania. Bo póki co w karcie wisielca on ma swoje zdanie takie, jakie ma i bez impulsu, bez popchnięcia on sobie będzie tkwił w tym swoim stanie tak długo, jak mu się będzie podobało, tak? Natomiast wisielca, wisielec może zmienić zdanie, może zmienić perspektywę, może zmienić ocenę, więc dałabym szansę w tym momencie takiemu nastawieniu, że pracując z tym człowiekiem, nawiązując kontakt, no póki co może to nie będzie łatwe, na pewno nie, ale trzeba mu zmienić perspektywę, tak? Może on jest nastawiony, że on tam przeżył to, to, to i to, więc już przed sobą widzi przyszłość taką, taką, taką i sobie takie uwił takie gniazdko, takie swoje myślenie i to mu wystarcza. A przy zmianie perspektywy, że ty możesz jeszcze coś osiągnąć, ty możesz jeszcze być szczęśliwy, ty możesz jeszcze żyć, tak? A nie przygotowywać się już wiadomo do czego. No to pod tym względem, jeśli tu przekonanie tego człowieka do takiej zmiany zdania e, byłoby możliwe, tak? Dobra, to mamy pierwsze koty za płoty. Teraz tak. Jak Pani powinna się w ogóle zabrać do tego, żeby zwrócić uwagę tego człowieka na siebie? No przede wszystkim gdzieś pojechać, tak? To jest karta Rydwan. Jak się Pani powinna zabrać? Nie wiem, zaprosić na wycieczkę, e, zadziałać. Rydwan działa i to dość szybko, prawda? Prężnie. E, Dzięki temu, dzięki temu, że <clears throat> pokazałaby się Pani jako osoba taka, która umie pokierować swoim życiem, wie, w którym kierunku dąży, yy, ogarnia, tak, siebie, otoczenie, dom, wszystko. To taki jest woźnica tego rydwanu, ogarniający sytuację, ogarniający losy życiowe i ścieżki życiowe. I w taki sposób mogłaby Pani zwrócić uwagę tego mężczyzny na siebie. No, być może również jest to jakaś sugestia, żeby tego pana gdzieś zabrać na wycieczkę, prawda? Czy pokazać to, że interesuje się Pani motoryzacją albo końmi, o ile on się tym interesuje.
Dobra, to, to, to mamy to, tak? Teraz tak. Czy ten pan jakby podszedł do tej pani propozycji, do pani obecności, czy jakie nastawienie by miał do pani? Dwójka buław, dobre. No przede wszystkim chętnie by z panią rozmawiał i myślę, że tu od rozmowy trzeba by zacząć. Właśnie, co lubi, gdzie lubi jeździć, jakie ma hobby, czym się interesuje. On by zadawał też pytania na, na temat tego, czym pani się zajmuje. To by go również zain- mogło zainteresować, tak? Dwójka buław. Na pewno zasiana by została jakaś fasolka mała e, z tendencją do kiełkowania. Dwójka buław, on by się zastanawiał, czy działać, czy nie, dział- nie działać w kierunku do pani. Być może by pytał osoby trzecie na pani temat. Chciałby uzyskać jakieś odpowiedzi, czy jakąś wiedzę. Ewidentnie dwójka buław to jest taki jakby preludium działania, prawda? Najpierw się dowiem, rozpuszczę wici, zrobię wywiad, a dopiero potem zadziałam. Więc tu no, też nie jest źle. Co mogłoby Państwa połączyć? Szóstka denarów. No, sporo mogłoby Państwa połączyć. Szóstka denarów, karta dawania i brania, czyli równowaga. Um, może ten pan coś by chciał sprzedać albo kupić, więc pani mogłaby mu doradzać, prawda? Kup to, sprzedaj to. E, mogłoby Was e, połączyć, no nie wiem, e, gdzie się daje, prawda? No gdzie się daje, czyli działalność jakaś związana z właśnie takim wspomaganiem kogoś. Może on się również tym interesuje. Czyli tu jakby ta równowaga, szeroko rozumiana, może Państwa zbliżyć, połączyć. To jest bardzo ładna karta. Tu nie ma przewagi, ani on nad Panią, ani Pani nad nim, tylko wszystko jest właśnie wyważone, czyli co, ma, co Was może połączyć? Rozwaga. Nie, nie działanie e, bezmyślne, prawda? Co Pani najbardziej się spodoba w tym panu? No właśnie, Królowa Denarów. Odpowiedzialność, stabilność, stateczność.
I wygląd też. Wygląd. To taki, powiedziałabym, mężczyzna taki. Ale nie bez cech delikatności, bo jednak to jest królowa denarów. Czyli może to być mężczyzna taki, mm, taki powiedziałabym, wie Pani jaki? Dobrze wyglądający, ale nie mm, fircyk jakiś, prawda? Stateczny, stabilny, ale właśnie z taką dozą tej, tej żeńskiej nutki. Coś, coś ładnego tu w tym również, w nim również jest. Tak? A co jemu najbardziej w Pani przypadłoby do gustu, co należałoby podkreślić, może tak, co Pani musiałaby podkreślić? Ósemka buław. Hmm. E, że pa, Pani musiałaby podkreślić to, że lubi Pani podróżować, że ma Pani szerokie zainteresowania, że nie wiem, może Pani z punktu A do punktu B tam się przemieścić. Ósemka buław to jest taki rozwój. Czyli co on, co w Pani on by zauważył? No właśnie taką obrotność. To znaczy też bez przesady, żeby, nie, wie Pani, nie, nie, tu nie był, nie, nie po, zaczął Panią postrzegać jako czpiotki. No tu nie o to chodzi, ale o, chodzi o osobę, która rozwija swoje horyzonty, która działa, która lubi jeździć, lubi zwiedzać, lubi się uczyć. Otwartość, otwartość, gotowość na, no właśnie, no takie, nie wiem, przemieszczenia, o coś takiego. Nowe pomysły. Czy ta relacja będzie miała szansę się zadziać? Tak, proszę Pani, dziewiątka denarów e, sugeruje, że może dojść do wspólnego nawet zamieszkania. Dziewiątka denarów to bardzo stabilna karta, jeśli chodzi o relacje. No, nie ma tu jakichś porywów uczuć i szaleństwa, natomiast jest dostatek, dobrostan, jest gdzie mieszkać, jest za co się utrzymać, tak? Czyli byłaby tu szansa takiej na stabilną relację. I na przyszłość. Proszę Pani, na przyszłość karty mówią tak. Zanim ten pan się zdecyduje, mamy tu króla kielichów, więc dobrze. Na przyszłość on będzie o tym myślał, o tej relacji, będzie się temu przyglądał, będzie robił zwiady, wywiady. Sam pierwszy kroku nie zrobi, będzie czekał, na to, co Pani zrobi. Czyli powiedziałabym, że summa summarum, tak, no widzi Pani, ósem, o proszę bardzo. Związek, który wymaga pracy, tak? Związek stabilny, związek taki, powiedziałabym, przewidywalny. Przewidywalny. Jest fajnie, że pokazał się król kielichów, bo to jest najbardziej uczuciowy człowiek, <laughs> człowiek w kartach Tarota, król, najbardziej uczuciowy król. To jest ktoś, kto przeżył już miłość, ale potrafi ciągle ją dawać. Więc myślę, że jest szansa. Proszę nie liczyć na wzniosłe jakieś tam ochy i achy, ale jest szansa wypracowania sobie związku. Trzymam za Panią kciuki. A tak jeszcze, nie wiem, no może tu mi się myli Pani z kimś, ale czy ja kiedyś nie mówiłam Pani, że powinna Pani szukać potencjalnego partnera w gronie rodziny lub osób związanych z Pani rodziną i że to będzie ktoś, o kogo się Pani otarła już. Ale no mówię, no, tu się mogę mylić, no bo jednak tych, e, tych kart jest sporo i, e, i, i wiele różnych osób do mnie pisze. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.